Chciałbym w pierwszej kolejności, bez poszukiwania jakiejkolwiek sensacji i bez poszukiwania jakiejkolwiek nośności medialnej, zapytać panów o kwestię związaną o te czynniki. Mianowicie, jakie panów zdaniem główne czynniki w tej chwili będą kształtować gospodarkę? I mówimy tutaj o bezpieczeństwie żywnościowym. I po kolei panów poproszę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Chciałbym zapytać, ile mamy czasu na wypowiedź?
E, Powiedzmy sobie mniej encyklopedyczną, a zwięźle i konkretnie.
Dobrze, jako politycy chciałbym zaznaczyć, że lubimy dużo mówić. Mam nadzieję, że będziemy również dużo pracować w tej sytuacji bezpieczeństwa żywnościowego. Drodzy Państwo, nie zdawałem sobie sprawy, kiedy obejma-, obejmowałem stanowisko wiceministra rolnictwa, ale też pełnomocnika rządu do spraw przetwórstwa i rozwoju rynków rolnych w zeszłym roku dziesiątego listopada, że przyjdzie mi się również mierzyć z taką wielką trudnością jak organizacja rynków w czasie wojny. Nikt z nas nie spodziewał się tak wielkiej trudności, ale z drugiej strony widzimy, że branża konsoliduje się. Jest to przysłowie mówiące o wszyscy, że wszystkie ręce na pokład, tutaj jak najbardziej jest adekwatne do sytuacji. Jakie czynniki? No czynniki przede wszystkim kształtujące dzisiaj żywność i rolnictwo. Jestem również rolnikiem, producentem zbóż, również soi, rzepaku, kukurydzy. Dlatego chciałbym podkreślić, że bezpieczeństwo żywnościowe to również transformacja w rolnictwie w przypadku sytuacji kryzysowych, takich jak na przykład wojna. Ja na swoim przykładzie swojego gospodarstwa podam, że bardzo istotne jest obniżanie kosztów produkcji. Jeszcze w czasach pokoju było to dla mnie niesamowicie istotne, a dzisiaj jest to kluczowe. Mówi się o sytuacji kosztów produkcji, czyli przede wszystkim paliwo, czyli przede wszystkim nawozy. Wielu rolników pyta, w, jak, w jaki sposób będą mogli wyjść z tych kryzysów. Jednocześnie w sytuacji, w której rolnicy zakupują często te nawozy, sprzedając później swoje płody rolne po najniższych cenach w żniwa. To doprowadza do coraz większych kryzysów w gospodarstwach rolnych. To doprowadza do sytuacji, w której cała Europa miała tego typu problemy. Natomiast warto podkreślić, że Polska jest bezpieczna, jeśli chodzi o żywność, bo jesteśmy eksporterem netto. Eksport produktów rolno-spożywczych wynosił Ponad trzydzieści siedem miliardów euro, czterysta milionów. To był rekord eksportu produktów rolno-spożywczych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W dwa tysiące dwudziestym na tamten czas również był to rekord, bo ponad trzydzieści cztery miliardy euro tego eksportu. Natomiast netto jesteśmy trzecim eksporterem w Unii Europejskiej za ponad dwanaście miliardów euro. Wiele osób mówiło o tym, że jest to wyprzedaż. Natomiast ja tutaj podkreślam, że nie jest tak, ponieważ już dzisiaj widzimy, że tych rekordów nie będzie, czyli Europa reaguje, cały rynek europejski, rynek polski, bo rok do roku sprzedaliśmy ponad półtora miliona ton zbóż już na ten moment w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Teraz mamy trochę ponad sto tysięcy ton na ten moment. Okazuje się, że ten rekord, że ten eksport spada, czyli w sytuacji wojennej Europa widzi ten problem. Natomiast największymi czynnikami, najważniejszymi czynnikami według mnie, jako ministra, ale również jako polityka czynnego, jako parlamentarzysty, jest to, co dzieje się na Ukrainie w kontekście portu, również portu w Odessie. Czy będziemy w stanie jako Europa, jako Afryka również wchłonąć i, i za, e, zaimportować, czy Afryka będzie mogła zaimportować to zboże z Ukrainy i, i z Rosji. To jest sytuacja również kluczowa moim zdaniem, czy Rosja nie, nie próbuje w sytuacji wojennej walczyć nie tyle na energetykę i broń i, i, i tylko zabijać i, i, i budować pozycję hegemona energetycznego w Europie, czy również nie próbuje budować pozycji hegemona żywnościowego.
Nie wiem, czy wypada, ale wejdę panu w słowo, bo przygotowując się do tego panelu, od razu już panu powiem, że będzie miał pan opozycję, jeżeli chodzi o dyskutantów w naszym panelu, dlatego że na pewno już wiem, że tutaj jeden z panów zgłaszał temat związany chociażby z rynkiem nawozów, zatkaniem logistycznym, jeżeli chodzi o możliwości przeładunkowe portów i odwrócenie jak gdyby cyklu logistycznego na terenie Polski z Ukrainy, a nie do Ukrainy.
Proszę bardzo.
W związku z czym jak gdyby tego rodzaju problemy. Mam nadzieję, że panowie nie wszyscy będą się mogli zgadzać. Poruszymy te tematy jeszcze dalej.
Jak najbardziej.
Także bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Poproszę o kolejnego pana o wypowiedź.
Znaczy ja myślę, że właściwie mówiąc o bezpieczeństwie żywnościowym kraju, to nie musimy o tym dyskutować, bo jesteśmy bezpieczni żywnościowo i to nie podlega żadnym dyskusjom, mimo różnym fake, fake newsom i usilnym próbom destabilizacji, że tak powiem, poczucia bezpieczeństwa polskich konsumentów.
Mhm.
Zresztą według raportu, który ukazał się miesiąc temu, polska żywność w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, polscy producenci byli jednym z najczęstszych obiektów ataków właśnie dezinformacyjnych ze strony najróżniejszych portali gdzieś tam usadowionych głęboko na wschodzie, w okolicach Moskwy.
Mhm. Mhm.
I to jest fakt. I to jest fakt i cieszy to, że mimo wszystko się nie dajemy, mimo że te próby cały czas są, tej destabilizacji.
Tak.
Ale jesteśmy bezpieczni żywnościowo. Natomiast no i jedna rzecz to mieć dostęp do żywności, druga rzecz to czy nas na nią stać. I tutaj być może jest trochę bardziej zagadnienie skomplikowane, ponieważ to, co będzie determinowało nie tyle bezpieczeństwo żywnościowe, co to, co będzie działo się na rynku żywności, to przede wszystkim koszty, koszty, koszty. Bo wszystko, co się te dzieje, przekłada się na koszty. Również ta tragiczna wojna również przekłada się na koszty. Czy kosztów surowców, które dzięki Bogu na razie się zaczęły stabilizować, jeśli chodzi o zboża na rynkach światowych, co by oznaczało, że być może wielki światowy biznes zaczyna powoli wyczuwać, że może coś się uspokoi. Jest taka szansa, ale to nie tylko koszty surowców, to, to również właśnie koszty nawozów i ich wpływ potencjalnie na, na plonowanie w drugiej połowie roku. Wszyscy myśleliśmy i było, były szacunki, że druga połowa roku to będzie wy, wyhamowanie inflacji w cenach żywności. No trudno w tej chwili taką tezę w ogóle y, powiedzieć, tak? Raczej się na to nie zanosi. Ale pamiętajmy, że żywność to nie jest tylko, to nie jest tylko surowiec, to nie jest tylko produkt przetworzony. To są chociażby opakowania. Mało się o tym mówi, ale ceny opakowań wzrosły w ciągu ostatnich kilku miesięcy wręcz dramatycznie. To nie jest już słynna tektura, ale również chociażby opakowania plastikowe, które są niezbędne, jeśli chodzi o barierowość bardzo wielu produktów. I to są potężne koszty. One oczywiście wynikają z ceny gazu, z rozerwania łańcuchów, z tego, że koszty transportu morskiego bardzo mocno wzdrożały, prawie o czterysta procent fracht kontenerami i tych wszystkich zawirowań, ale to wszystko gdzieś przekłada się na koniec dnia na ceny. No i teraz to, co myślę będzie denerwowało Polaków i już denerwuje, no to pytanie, jaką retorykę będziemy stosować w opisywaniu tej sytuacji. Ja już od kilku tygodni mam takie zapytania od dziennikarzy, to kto na tym zarobi? Kto tak naprawdę na tym zarabia? No bo przecież tak ceny wzrosły, że wszyscy na tym zarabiają, tak? No i próbuję tłumaczyć dziennikarzom, że no nie, no właśnie nie, że tak naprawdę wszyscy na tym zasadniczo tracą, zarówno i konsumenci, którzy są narażeni na wzrost cen, który zaczyna przebijać wzrost płac, co oznacza, że tak naprawdę relatywnie no, my konsumenci płacimy jakby coraz więcej. Z drugiej strony producenci, którym trudno się jest przebić z cenami, z cenami chociażby w dużych sieciach wielkopowierzchniowych, mm. które będą gwarantowały im pokrycie kosztów, które tak szybko wzrosły. I to jest nieustanna wojna praktycznie, nieustanna walka o to, żeby, żeby to się stało.
No w kontrze tutaj odniesienie do obniżenia kosztów produkcji, to co przedstawiciel ministerstwa wspomniał.
No, no właśnie, tylko tak. Tylko ja mam dziwne wrażenie, że jeśli chodzi o przetwórstwo, to my tu za dużo już obniżyć nie możemy. Mamy nowoczesne przetwórstwo. To nie jest przetwórstwo sprzed trzydziestu lat. Mamy dobre, nowoczesne przetwórstwo, gdzie zarządzanie kosztami jest naprawdę na wysokim poziomie.
Pandemia już pokazała, ile trzeba było włożyć wysiłku, żeby te zakłady funkcjonowały i poniosły też olbrzymie koszty. Jeżeli, jeżeli teraz ktoś mówi, że no na poziomie przetwórstwa jest jakaś rezerwa w obniżaniu kosztów, to można powiedzieć wprost, nie ma takiej rezerwy. Ona się już dawno skończyła. Teraz tak naprawdę albo zakładowi przetwórczemu uda się znaleźć cenę rynkową, która pokryje mu te koszty, albo ma poważne problemy. I to ewidentnie widać i tam, no, no cóż, no tego się nie da przeskoczyć, ale tak jak mówię, koszty, koszty, koszty. Jeżeli rząd zrobi, będzie, ja stara się, bo widzę, bo na przykład y, chociażby obniżono znowu cenę gazu, tak, do końca kwietnia.
Mm.
Więc jeżeli ten wysiłek rządu pójdzie w obniżenie kosztów środków produkcji, no to jest szansa nie tyle może na zatrzymanie inflacji, to przynajmniej trochę jej spowolnienie.
Mm. Złagodzenie. Mhm. Bardzo proszę kolejnego pana. Przepraszam, muszę trzymać równowagę w kontekście <laughs> wypowiedzi. Mamy tylko godzinę albo aż godzinę.
Jasne, dziękuję bardzo. Ja myślę, że tutaj to, co Andrzej powiedział o tych aspektach, czyli konkurencyjność, czyli przede wszystkim koszty surowców, to jest jeden z ważniejszych czynników, który decyduje i o bezpieczeństwie żywności, ale i również o, o tym, po ile tą żywność będziemy mieli dostępną w sklepach. Ale jeszcze oprócz tego tak naprawdę najważniejszego czynnika są jeszcze inne, czyli takie jakby chociażby integracja w tym czasie, czy łańcuchy dostaw, nieprzerwanie właśnie łańcuchów dostaw. Tutaj w przypadku wojny mamy ewidentnie przykład na pewne przerwanie łańcuchów dostaw, co wpływa pośrednio bądź bezpośrednio na kształtowanie kosztów również surowcowych i produkcji. Te łańcuchy dostaw mogą być na różnym poziomie.
Mhm.
Tutaj mamy, ale to też sprzyja również różne, prowadzenia różnym spekulacjom. Najlepszy okres na spekulacje to są okresy wojenne. To mieliśmy do czynienia w czasie drugiej wojny światowej, mamy do czynienia również teraz.
Wejdę w słowo a propos spekulacji.
Często
Co ciekawe, ten aspekt pojawił się, szanowni państwo, w, podczas mojej ostatniej rozmowy. Ja jestem przy okazji podcasterem i tam podjęty został temat przez eksperta rynku, który wykracza poza waluty, poza fiaty i wchodzi właśnie w słynne bitcoiny i tak dalej. I okazuje się, że wcale bitcoiny nie są obszarem właśnie spekulacji, tylko właśnie spekulanci z tego obszaru przenieśli się na żywność.
właśnie naj, największym obszarem spekulacji podczas takiego, takich okresów wojennych to jest oczywiście żywność. To są zboża, to są inne surowce, takie jak mięso, jak, jak mleko. No, praktycznie każdy surowiec, którym jest dostępny podczas obrotu giełdowego, czy nie tylko giełdowego. Następnym czynnikiem to jest eksport, który o tym również decyduje. Zatrzymanie pewnych łańcuchów, pewne ograniczenia w eksporcie też bezpośrednio na to wpływają.
Kształtując, patrząc na to, jak, jak się to kształtuje w ostatnim okresie, to widzimy tutaj, że olbrzymi wpływ na rynek europejski ma rynek chociażby chiński. I to zarówno pod względem zbóż, jak i innych surowców.
A Indie?
Indie na pewno też, ale myślę, że nie w takim stopniu jak Chiny. Chiny przez te ostatnie lata wypracowały sobie taką pozycję światową jako, jako gospodarka, która ma olbrzymi naprawdę wpływ, być może właśnie spekulacyjny między innymi. I to, to mieliśmy potwierdzenia chociażby w, w kosztach, w zakupach zbóż czy innych surowców.
Ja tylko wspomnę i dodam też jeden, jedną taką ciekawostkę w kontekście w ogóle rynku wymiany walutowej, o w ogóle operacji walutowych. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że suma wszystkich operacji w takich systemach, które wszyscy znamy, bo to jest teraz modne słowo SWIFT, ale bardziej odnoszę się tutaj do Mastercardu i Visy, czyli mówimy tutaj o płatnościach kartą. Suma wszystkich płatności w tym systemie, które my znamy, jest mniejsza niż jednego systemu chińskiego. W związku z czym to tłumaczy, jaką potęgę w tej chwili, jeżeli chodzi o moc uderzenia w kontekście właśnie siły czy spekulacyjnej, czy wymiany, stanowi właśnie ten rynek. Bardzo proszę, przedstawiciel Unii, zapraszamy. Przedstawiam tutaj, bo nie mieliśmy okazji przedstawić pana Macieja Golubiewskiego, szefa gabinetu komisarza Unii Europejskiej do spraw rolnictwa.
Dziękuję. Rozmawiamy o bezpieczeństwie żywnościowym w kontekście...
I czynnikach. I jakie czynniki odgrywają?
Jakie czynniki?
Tak jest, pana zdaniem.
No, czynnikiem ewidentnym, o którym już była mowa, oczywiście jest wojna na Ukrainie. Jest to ewidentny czynnik po prostu, który się realizuje w taki sposób, że podwyższane są ceny. Różnego rodzaju ceny pasz, ceny gazu, które wpływa na ceny nawozów, et cetera, et cetera. Mamy bardzo dużo tutaj inflację, jeżeli chodzi o ceny tych podstawowych towarów. Również oczywiście logistyka, ale oprócz czynników, no bo wiadomo, jest to, jest to coś, z czym musimy sobie radzić, chciałbym może przedstawić pewne rozwiązania, <laughs> bo chyba na tym powinniśmy się skupić. Komisja Europejska, pan komisarz Wojciechowski dwudziestego trzeciego marca wyszedł komunikat Komisji Europejskiej dotyczący właśnie bezpieczeństwa żywnościowego, reagujący na to, co się dzieje na Ukrainie. I jeżeli chodzi o pewne krótkoterminowe środki, które zostały przedstawione i które już są jakby w działaniu, czyli można z nich korzystać, albo niedługo będzie można z nich korzystać, to chciałbym, jest ich pięć. Najważniejsze jest pomoc, jest pozwolenie z Komisji Europejskiej na pomoc państwową. Pomoc państwową, która ma pomóc rolnikom przede wszystkim w dawaniu sobie rady z, z wysokimi kosztami, między innymi nawozów, ale też innych e, kosztów, które wpływają na produkcję. Jest to bardzo ważne.
Ale zanim, przepraszam, że wejdę w słowo i przepraszam, bo dość brutalnie wchodzę w to słowo, ale nie wszyscy zgromadzeni doskonale zdają sobie sprawę z problemów wynikających z poruszonym w ogóle przez pana temacie właśnie środków.
Tak, tak. Tak.
Mówimy tutaj o zasobach związanych z chemią, która płynęła z kierunku Białoruś i Rosja.
No tak, mamy, mamy, mamy kryzys cenowy, jeżeli chodzi o nawozy, jest to ewidentne. Natomiast, natomiast z inicjatywy też pana premiera, który napisał list w tej sprawie do Komisji Europejskiej, później przełożony przez działanie pana, pana komisarza, mamy zagwarantowaną przez Komisję Europejską możliwość dawania pomocy państwowej rolnikom na pokrycie tych podwyższonych kosztów nawozów, ale nie tylko nawozów, jakichkolwiek kosztów poniesionych przez rolników związanych z wojną. Czyli mamy tutaj całą, całą gamę. Jest to wyjątkowe, mówimy o trzydziestu pięciu tysiącach euro z dofinansow- dla, na, na, na gospodarstwo, z dofinansowaniem nawet do dwustu procent, tak? Więc jakby tutaj, tutaj jest to sprawa bardzo, bardzo ważna. Wiem, że Ministerstwo Rolnictwa czeka, ta, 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 wniosek został wysłany do komisji, to będzie zaaprobowane wkrótce i będzie można wreszcie te koszty pokrywać. Druga sprawa to, są, to jest rezerwa kryzysowa w wysokości pięćset milionów euro na całą Europę. Dla Polski przyjdzie kilka milionów, kilkanaście milionów. Jest to rezerwa kryzysowa z budżetu unijnego, rolniczego, po raz pierwszy użyta w ogóle w historii wspólnej polityki rolnej. Ona też została aktywowana. Nastąpiło też pozwolenie na to, żeby odłogowane ziemie, które do tej pory musiały być odłogowane, został stworzony wyjątek, żeby na, tej, na, tych, na tych ziemiach mogły rosnąć żywność i pasze, czyli nie biopaliwa, ale coś, co jest odpowiedzialne za bezpieczeństwo żywnościowe, i różne schematy dotyczące przechowalnictwa, między innymi wieprzowiny, przede wszystkim wieprzowiny. I piąta rzecz, wcześniejsze wypłaty dopłat bezpośrednich w okolicach października następny rok.
Czyli mówimy o bardzo głębokim dopakietowaniu właśnie, jeżeli chodzi o ten, tą ochronę rynku.
W pakiecie pięcioetapowym. Tak, tak, tak. Krótkoterminowe tutaj działania, które odpowiadają na te wyzwania, przede wszystkim kosztowe związane z wojną.
Rozumiem. I co dalej w takim razie, bo mamy jeszcze długoterminowe.
Tak, oczywiście. Oczywiście długoterminowa polityka Komisji Europejskiej i Unii Europejskiej jest taka, żeby odchodzić od pewnych zależności importowych, więc tutaj oczywiście przejście na pewne działania bardziej proekologiczne, bardziej zrównoważone, jeżeli chodzi na przykład o używanie pestycydów czy nawozów, no jest tutaj polityką długoterminową, która ma nas uniezależnić między innymi od niektórych importów. Nie tylko ze strony wschodniej, ale na przykład jeżeli nawet chodzi o paszę, jeżeli chodzi o Brazylia, prawda, soja i tego typu, więc staramy się też proteiny lokalnie produkować.
Tylko proszę nie wyczerpywać, wyczerpać wszystkich tematów, które mamy poruszyć, bo mamy jeszcze kilku, kilka osób, które chcą się wypowiedzieć, jeszcze kilka ciekawych tematów.
Jasne. Jasne.
Bardzo proszę.
Otóż tutaj był poruszony już wątek nawozów i myślę, że kilka słów o nim warto powiedzieć, bo tak jak tutaj już była mowa o tym, że bezpieczeństwo żywnościowe to jest jedno, a dwa ceny żywności. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo żywnościowe, to Polska i Unia Europejska są w miarę bezpieczne i jeżeli chodzi o produkcję głównych artykułów rolnych, Polska i Unia Europejska są samowystarczalne. Oczywiście Aby hodować zwierzęta, musimy importować paszę. No to tutaj są pewne aspekty tego uzależnienia od dostaw z zagranicy, ale zazwyczaj można powiedzieć, że jesteśmy samowystarczalni. Natomiast jeśli chodzi o ceny żywności, to te właśnie w moim przekonaniu najbardziej mogą rosnąć właśnie przez ceny, rosnące ceny nawozów. Bo to właśnie dzięki nawozom jest możliwość uzyskania no, odpowiedniego plonu i odpowiednich zbiorów, które właśnie powodują opłacalność produkcji. I jeśli spojrzymy na wzrost cen nawozów, chociażby spójrzmy na taki nawóz azotowy jak saletra amonowa, która jeszcze rok temu kosztowała tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych, teraz kosztuje powiedzmy cztery i pół tysiąca, chociaż był cennik Anwilu Włocławek, gdzie było ponad sześć tysięcy, ale przyjmijmy, że to jest cztery i pół tysiąca. I jeżeli zastosujemy książkowe nawożenie do pszenicy, to przy, przy tym, aby uzyskać ten plon przeciętny z, z dwa tysiące dwudziestego roku, pięćdziesiąt cztery kwintale pszenicy z hektara, musimy dać czterysta pięćdziesiąt kilogramów saletry amonowej.
Ja wejdę w słowo, tutaj pan prezes przygląda się, jeżeli chodzi o cena, ceny zbóż, na pewno to ważny aspekt jest i pewnie się uśmiechnie specjalnie pod tym kątem, bo to jest jeden z czynników, który dla pana jest między innymi kluczowy. <laughs> To nie jest do śmiechu. Proszę kontynuować, przepraszam.
I jeżeli weźmiemy te czterysta pięćdziesiąt kilogramów, cenę zeszłoroczną, to mamy około pięćset do sześciuset złotych za sam nawóz azotowy. Natomiast w tym roku mamy to, mamy czterysta pięćdziesiąt kilogramów po czterysta cztery i pół tysiąca, no to mamy ponad dwa tysiące. Czyli widzimy wzrost o ponad półtora tysiąca złotych na jednym hektarze uprawy pszenicy.
Jak pan wnioskuje, jaki czynnik, to jak, jak tak naprawdę procentowo może to wpłynąć na wzrost kosztów później uzyskania produktu? Czyli mówimy tutaj o produktach wytwarzanych właśnie z tych surowców.
Trudno tutaj, trudno tutaj przełożyć to na, na koszty. Może właśnie tutaj ktoś z branży.
Znaczy tak, ja bym chciał tylko dodać to, co pan powiedział, tak naprawdę na koszt produkcji nawozów wpływ ma przede wszystkim koszt energii.
Tak, tak.
Dla firm wzrost kosztów energii to jest około pięćset procent, gazu około tysiąc procent. W przełożeniu na przykład na kilogram kurczaka produkcji przy zakładanych osiem do dziesięciu groszy do kilograma, w tej chwili jest to około pięćdziesiąt sześćdziesiąt groszy do kilograma produkcji.
No, będzie to odczuwalne na pewno w naszych portfelach. Pytanie do pana w takim układzie, który z czynników pana zdaniem?
Dziękuję bardzo. Ja chyba jako jedyny tutaj z tego grona nie reprezentuję producentów, reprezentuję ten ostatni interfejs, czyli handel, który, który dostarcza konsumentom te już wyprodukowane wyprodukowane produkty. Natomiast sytuacja też jest taka, że wchodziliśmy w ten rok już tak naprawdę z maksymalnym napięciem, jeżeli chodzi o inflację. Pamiętamy wszyscy w styczniu kwestia obniżenia V A T u na podstawowe produkty żywnościowe w ramach tak zwanej tarczy antyinflacyjnej. To już wszystko zbliżało się tak naprawdę do granic możliwości handlu, możliwości również konsumenta. Wzrost oczywiście cen energii, który bardzo się odbija, czy, czy tak jak tutaj było mówione, gazu o kilkaset procent, wzrost cen paliwa, przecież ten, te tarcze antyinflacyjne nie obejmują paliwa, które jest zakupowane przez, w trybie biznes to biznes, więc w tym momencie to wszystko się oczywiście przekłada. I w tym, i kiedy już naprawdę było źle, okazało się, że, do, że, że problemy dopiero przed nami, że stoimy przed wielkim znakiem zapytania, co będzie, jeżeli chodzi o dostawy zboża, jeżeli, co będzie, jeżeli chodzi o dostawy paszy, co będzie, jeżeli chodzi o dostawy nawozów sztucznych. Yy, oczywiście, tak jak tutaj zostało to wielokrotnie wspomniane, my jako Polska jesteśmy eksporterem netto. Yy, nie, produktów żywnościowych i żywności w naszym kraju nie zabraknie, natomiast oczywiście to, co podnosili moi przedmówcy, jest to kwestia, jest to kwestia wzrostu cen. Handel już tak naprawdę też stara się nie, nie, nie podnosić tych cen bardziej niż to jest niezbędne. Oczywiście, no to też, też tutaj ciężko mówić, że tych, tych kosztów się nie podnosi, no bo w tym momencie tak samo pensje, pensje w handlu podlegają inflacji, tak samo handel podlega zmianom, zmianom cen, tak samo ostatnie zmiany podatkowe też wpłynęły na obciążenia pensji zarówno pracowników, jak i, jak i pracodawców. Natomiast też jeszcze stoimy przed kwestią ta, tego, że ostatnie lata były okresem bardzo licznych i sporych zmian podatkowych, niekoniecznie korzystnych również z punktu widzenia produktów żywnościowych. Żeby wspomnieć choćby no, ten nieszczęsny podatek tak zwany od małpek, czyli o, y, ustawę o prozdrowotnych wyborach konsumentów, która tak naprawdę okazała się bardzo dociążająca, a na, ich, na jej prozdrowotność, no, delikatnie mówiąc, jest dyskusyjna, już nie wchodząc w szczegóły. Natomiast to oczywiście jeszcze jest na przykład minimalny podatek dochodowy, który bardzo dociąża na przykład hurt. To jest, to jest branża, która działa w bardzo, na bardzo niskiej rentowności. Jak wiadomo, marże w hurcie w Polsce są, od, są tak niskie, że ostateczna rentowność na koniec dnia to jest między zero przecinek siedem a jeden procent. Który już tylko ostatnie zdanie kończę.
Tak, tak.
I w, I w tym momencie tak naprawdę duża liczba hurtowników, mimo iż ich rentowność jest dodatnia, ale no specyfika biznesu jest taka, jaka jest, łapie się na przykład na, pod, na minimalny podatek dochodowy, więc w tym momencie no, Mamy tutaj dodatkowe elementy dociążające, jeżeli chodzi o ceny, więc jakby żywności nie zabraknie, ale wpisuje się w ten, ten trend, za ile będziemy musieli ją kupować.
Bardzo dziękuję. Ja tylko dodam, że ta marżowość nie dotyczy tylko artykułów spożywczych. To tak naprawdę ta marżowość w pewnym momencie osiągnęliśmy na rynku polskim i rynkach otaczających jakby ogromną dysproporcję w kontekście tego, ile tak naprawdę marży możemy zdobyć, a cały czas oczekiwania od strony konsumentów są wzrostowe w kontekście tego, że coraz więcej chcemy za coraz mniej. W związku z czym jak gdyby tutaj to, to jest ten kierunek.